Mam nadzieję, że w poprzednim filmie udowodniłem Ci i przekonałem Cię, że rozszerzenia reklam to naprawdę świetny sposób, by wzbogacić Twoje reklamy tekstowe i teraz przejdziemy do tworzenia właśnie takich pierwszych rozszerzeń. Aby w ogóle móc to zrobić, będziesz musiał udać się do konkretnej zakładki, która nazywa się rozszerzenia reklam właśnie. W tym miejscu, jeżeli będziesz miał stworzone jakieś rozszerzenia, będziesz mógł sprawdzić, jak wyglądają statystyki, z którymi te rozszerzenia są wyświetlane. Statystyki reklam, w których te rozszerzenia się po prostu pojawiają. W tym miejscu będziesz mógł dowolnie zmienić typ rozszerzenia, dla którego statystyki będziesz przeglądał. Ja posiadam tutaj tylko jeden typ stworzony rozszerzenia linków, dlatego też mam tylko te statystyki. Poniżej będziesz mógł znaleźć możliwość dodania Twoich rozszerzeń zarówno na poziomie kampanii, jeżeli te rozszerzenia będą po prostu prawidłowe dla wszystkich reklam, jakie znajdą się w danej grupie reklamowej w konkretnej kampanii, to będziesz mógł to zastosować tak ogólnie, to jest szybszy sposób zastosowywania właśnie takich rozszerzeń, bądź też będziesz mógł to zawęzić do konkretnej grupy reklamowej. Zaczniemy sobie dodawanie naszych rozszerzeń od, szczerze mówiąc, mojego ulubionego typu rozszerzenia, czyli od rozszerzenia linków. Klikam więc w tym momencie w ten przycisk, wybiorę sobie kampanię, do którego będę chciał zastosować te rozszerzenia. Będzie to kampania części Opel Kraków. Będziemy chcieli dodać linki do poszczególnych y, kategorii z naszymi częściami samochodowymi. Klikam więc w tym miejscu, następnie gotowe. Tu możesz zauważyć te rozszerzenia linków, które już stworzyłem wcześniej. Jeżeli tych rozszerzeń będzie tutaj sporo, to będziesz mógł mieć problem z odnalezieniem tego właściwego, stąd też taka pomoc w postaci wyszukiwarki. My jednak przechodzimy nieco niżej i tworzymy sobie taki nowy link do podstrony. Mamy tutaj kilka elementów. Mamy tekst linku. Zauważ, że podobnie jak w przypadku reklam tekstowych mamy tutaj ograniczenie co do liczby znaków. Tych znaków jest dwadzieścia pięć, czyli podobnie jak w nagłówku reklamy. Mamy również U R L linku, który będziemy za chwilę wklejać. I chciałbym Ci tutaj podpowiedzieć, że w przypadku tworzenia tekstu linku, czyli takiego swoistego jakby podnagłówka, będziesz musiał oczywiście spełnić te kryteria, które dotyczą również tworzenia reklam tekstowych, czyli nie będziesz mógł tutaj używać znaków towarowych, nie będziesz mógł tutaj stosować jakichś ozdobników, będziesz musiał dbać o interpunkcję, o odpowiednią ortografię, aby to wszystko było schludne i wyglądało po prostu dobrze. Rozszerzenia linków będą świetnym sposobem, aby do naszej reklamy dodać znacznie więcej informacji i pokazać naszym klientom jakieś konkretne kategorie związane bądź to ogólnie z naszymi produktami, bądź to z jakimś konkretnym typem produktów. Powiedzmy, że w naszym przypadku będą to poszczególne typy części i zaczniemy sobie na przykład od karoserii. Wpiszemy tutaj bądź to części karoseria, czy też karoseria.
Następnie będziemy musieli dodać link, ale w związku z tym, że jest to oczywiście nasza kampania testowa, to jest tak naprawdę fejkowe konto i fejkowe reklamy, to tutaj wkleimy jakiś przykładowy link. Jeżeli mówimy o linkach, to musisz pamiętać o tym, że jeżeli stworzysz kilka takich rozszerzeń, to każdy link będzie musiał prowadzić oczywiście do innej strony i nie może taki link inicjować ściągania żadnego pliku. To jest po prostu niedozwolone. Jeżeli Twoje reklamy tekstowe i tym samym właśnie link, który tworzysz, zostały stworzone z myślą o urządzeniach mobilnych, zostały zoptymalizowane pod urządzenia mobilne, to możesz właśnie zaznaczyć tutaj ten kwadrat, aby miały one pierwszeństwo podczas wyświetlania się na urządzeniach mobilnych. Jeżeli tego nie zrobisz, to zastosowana zostanie ta domyślna opcja, kiedy to właśnie reklamy wyświetlane są w pierwszym rzędzie na urządzeniach takich jak komputery P C. Kolejną fajną opcją jest dodatkowy opis. Jest to y, oczywiście opcjonalne, jak możesz tutaj przeczytać, ale grzechem byłoby tak naprawdę nie wykorzystać tego dodatkowego miejsca, które tutaj od AdWordsa dostajemy. Zauważ, że w nagłówku mamy dwadzieścia pięć znaków, czyli podobnie y, jak w nagłówku tej oryginalnej, nazwijmy to, reklamy. A tutaj mamy jeszcze dodatkowo po trzydzieści pięć, więc tak naprawdę dostajemy drugą reklamę. Grzechem, jak wspomniałem, byłoby tego nie wykorzystać i w tym miejscu możemy opisać to, co nasz klient znajdzie po przejściu do tej strony, do której przekieruje go konkretny link. W związku z tym, że mamy tutaj do czynienia z karoserią, będziemy mogli poinformować klienta, jakie części karoserii mamy w naszej ofercie. Zapewne nie zmieścimy tutaj wszystkiego, ale warto tutaj wymienić te najważniejsze i najchętniej kupowane. Dodałem sobie tutaj te dodatkowe informacje. Zauważ, że niemal do granic możliwości wykorzystałem dostępne miejsce i poniżej będę mógł jeszcze ustalić ewentualnie moment rozpoczęcia wyświetlania tego rozszerzenia, jeżeli zostanie ono zaakceptowane przez Google'a, bo musi to oczywiście mieć miejsce. Będę mógł również stworzyć harmonogram. Jeżeli chciałbym na przykład, by to rozszerzenie wyświetlało się tylko w jakichś konkretnych godzinach, na przykład w godzinach otwarcia sklepu, to będę mógł to zrobić, korzystając z tego harmonogramu. Jeżeli nie skorzystam z żadnej z tych opcji, to oczywiście to rozszerzenie zaraz po zatwierdzeniu rozpocznie się wyświetlać i będzie wyświetlane cały czas. I ja chciałbym właśnie skorzystać z takich ustawień, więc klikam w tym miejscu, zapisuję i zauważ, że właśnie zostało tutaj już stworzone to rozszerzenie, zostało ono dodane do mojej kampanii. W tym miejscu AdWords informuje mnie jeszcze, żebym wybrał co najmniej cztery linki do podstron, więc mógłbym stworzyć kolejne takie linki. Maksymalnie będzie ich tutaj dwadzieścia, natomiast jeżeli chodzi o wyświetlanie ich w reklamie, to będzie to maksymalnie cztery linki i to, jak będą one dobierane, jak wspomniałem wcześniej, będzie zależało oczywiście od Google'a, po części też od tego, co użytkownicy będą wpisywali do wyszukiwarki, jakie to będą hasła. Google będzie starał się po prostu jak najlepiej wyświetlić, dobrać Twoje rozszerzenia, aby po prostu wpłynęło to na skuteczność Twojej kampanii. Jeżeli przejdziemy tutaj jeszcze nieco niżej, to zauważ, że będziesz miał możliwość ustalenia tego, na jakich urządzeniach będą wyświetlane Twoje rozszerzenia. Jeżeli chcesz wyświetlać na wszystkich, to pozostawiasz tę opcję domyślną oczywiście włączoną. Zapisujemy więc nasze rozszerzenie. W tym miejscu możesz zauważyć, że oczekuje ono jeszcze na sprawdzenie, więc nie będzie się wyświetlało z naszymi reklamami. Ja zachęcam Cię tutaj do dodania jak największej liczby rozszerzeń dotyczącej właśnie linków do podstron i do jak najlepszego opisania każdego z tych linków, bo z doświadczenia wiem, że naprawdę ten typ rozszerzenia ma bardzo, ale to bardzo duże znaczenie dla użytkowników szukających różnego typu informacji i produktów w sieci wyszukiwania.